Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Śladami Czterech Łap. My właśnie idziemy odebrać paczkę z paczkomatu, bo doszła nam paczuszka. Zaraz Wam też ją pokażę, jak już wrócę do domu. I będę Wam bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie teraz szybciutko łapkę w górę. Może jakiś fajny komentarz, ale no to możecie już zostawić, gdy obejrzycie film. No i życzę Wam miłego oglądania. Teraz już właśnie odebrałam tą paczkę. Tą już wzięłam rano, bo tą przywiózł listonosz i była w skrzynce, a ta właśnie większa była w paczkomacie InPost. I ta jest od Ewy z kanału Śladami Psa. Wygraliśmy u nich rozdanie. A ta paczka jest ze sklepu Sklep Sali i też wygraliśmy u nich rozdanie na Instagramie. No i właśnie dwa rozdania aż wygraliśmy w jeden dzień albo dzień po drugim. Rzadko tak się nam zdarza. W sumie wygraliśmy tylko kilka rozdań, ale naprawdę się bardzo cieszę. Już Wam pokazuję. Tutaj już zajrzałam rano, a teraz już mamy godzinę 18, jak to nagrywam, ale pokażę Wam teraz najpierw, co jest w tej paczuszce. Okej. Pierwszą rzeczą jest taki odblask zakładany na obrożę z Trixie. Właśnie teraz się przyda na zimę. Bardzo za niego dziękujemy. Już go tutaj odpakuję, bo jest zawinięty. Zobaczymy, jak on w ogóle wygląda. Tutaj widzę, że mamy taką przyczepkę, ale ją można sobie odpiąć, gdyby była dla psiaka za ciężka. Czekajcie, tutaj o, sobie jakoś ustawię, żebyście lepiej widzieli. O, odpinamy. Tutaj coś mamy. Jeszcze będę musiała to sobie jakoś tak pomyśleć, jak to w ogóle trzeba zrobić. Tutaj widzę, że mamy jakiś ekspres i coś w środku jest chyba. Albo nie ma, albo <laughs> można sobie włożyć. Nie wiem, poczekajcie, zobaczę sobie dokładnie i zaraz Wam pokażę. Okej, ja już to mniej więcej tak obczaiłam i mniej tak świeci ta obroża. Jeszcze tutaj coś można nacisnąć i powinien zmienić się tryb świecenia.
Jest taki tryb, tutaj wy widzicie bardziej tak jakby to w ogóle nie świeciło, a u mnie jest po prostu czerwony kolor. Ale jest jeszcze taki i taki zwykły, że cały czas świeci. Można oczywiście wyłączyć i teraz już wiem, po co jest to. Możemy to założyć psiakowi na obroży, z tego co się domyślam. Tak, i wtedy odczepiamy ten karabinek. Sobie wyjmujemy to z tego. A jeśli chcemy mieć z tego taką torebkę na smaczki, chyba, jeśli dobrze w ogóle myślę, no to możemy sobie to tak przywiesić, albo po prostu to nie jest takie zastosowanie, ale można jakoś z tego tak korzystać. Sobie to dopiąć gdzieś do spodni, do kurtki. Tutaj mamy suwak. No, albo tutaj możemy dać woreczki na psie odchody chyba, że tutaj wystają, a tutaj jest dużo miejsca na przykład na przysmaki. I zamiast psiakowi na obróżkę założyć, to można sobie to gdzieś dopiąć. No i też będzie nas dobrze widać, jak będziemy sobie spacerować z psiakiem. I tutaj się przełącza te tryby. Następną nagrodą od Śladami Psa są kiełbaski z Winstona. To są te z Rossmanna. Mają 60 gramów, jest 8 sztuk. I tutaj jest ich skład, mają mięso, poczekajcie, wyostrzę wam, mięso i produkty pochodzenia zwierzęcego, 90% mięsa, w tym 14% wołowiny i substancje mineralne. I to będzie fajny taki przysmak, bo to są takie kiełbaski. Myślę, że będą psiakom smakowały. I ostatnią nagrodą od Śladami Psa, bo tam już, jak widzicie, w kopercie nic nie ma, są psie frykasy z firmy Gnatek. Nigdy takich nie widziałam. Są takie smaczki i tutaj pisze, że to są żołądki 100 gramów. No także psaki sobie przetestują, bo jeszcze takiego czegoś nie jadły, a tej firmy w ogóle nie znamy, więc będziemy mogli sobie przetestować. Dziękujemy. Teraz otworzymy paczuchę z nagrodę z konkursu u sklepu sali.pl. Możecie ich odwiedzić na Instagramie. Ja teraz rozetnę karton i zaraz do Was wrócę. Zobaczcie, jak to tutaj pięknie jest zapakowane. Mamy karteczkę właśnie od tego sklepu. Gratulujemy wygranej w naszym konkursie. Oznacz nas i macie ich Facebooka, sklep Sali i Instagrama. Naprawdę bardzo miło. Dostaliśmy też naklejeczkę, tą co jest na pudełku. Jest bardzo ładna. I ogólnie wygraną w konkursie była ta karma, a dostaliśmy jeszcze dodatkowo takiego patyczka z Alpha Spirit, więc bardzo miło, bo się go nie spodziewałam.
No i teraz sobie zobaczymy tą karmę. Mamy tutaj 2 kg karmy Wiejska Zagroda o smaku kaczka z gruszką. Mamy tutaj też naklejkę karma pełnoporciowa dla psów dorosłych. I moje psiaki ogólnie jedzą wiejską zagrodę na co dzień, tylko że o smaku indyk z jagnięciną i to są troszkę większe chrupki, a tutaj są takie fajne, małe. Już Wam tutaj pokażę skład. Tak on się prezentuje, możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Jest jeszcze skład analityczny. Tutaj są dodatki, no i tutaj dawkowanie, ale to jest takie dawkowanie, że jak wasz psiak nic innego w ciągu dnia nie zje, tylko tą karmę, to ile jej może zjeść. Także bardzo się cieszę, że udało nam się wygrać tą nagrodę. To są już wszystkie rzeczy, które dzisiaj otwieraliśmy. Tutaj jest ta karma od sklepu Sklep Sali. No i tutaj te od nich karteczka, naklejka i paluszek, a tutaj są te smaczki i ten odblask od Śladami Psa. Także naprawdę bardzo się cieszę, że udało nam się wygrać. No i na pewno będziemy dalej brali udziały w konkursach i rozdaniach, no bo naprawdę tam prawie nic nie trzeba zrobić, a można wygrać fajne nagrody. I też zapraszam Was na naszego Instagrama, bo my też często robimy różne konkursy i rozdania. Staram się tak, że jak się jeden skończy, to wstawiam następny. Są to czasami rozdania, które ja sama kupuję na nie nagrody, czasami są sponsorowane, że możecie wygrać nagrody od danej firmy. Także Was serdecznie zapraszam. Nazwa to Luna Mini Chihuahua. No link macie w opisie. Do zobaczenia.